Cześć, witajcie w Kurierze Akademickim.
Z pewnością po obejrzeniu tego odcinka stwierdzicie, że nauka wcale nie musi być nudna.
Dowiecie się także, jak znaleźć swoją drogę do sukcesu.
Do sukcesu nawet naukowego, czego najlepszym dowodem jest Kongres Politologii. Student stażysta.
Starać się, prosić, rozmawiać, pytać. Ci ludzie to nie są żadne straszne potwory.
Kongres Politologii.
Tak jak lampa podtrzymuje pijaka, tak politycy potrzebują autorytetów, między innymi naukowych.
Noc naukowców.
Impreza robi się coraz bardziej profesjonalna, coraz bardziej jest to już wydarzenie o charakterze ogólnonarodowym na pewno.
Wydział Nauk Politycznych i Dziennikarstwa UAM miał przyjemność organizować drugi Kongres Politologii.
Do udziału zostali zaproszeni nie tylko naukowcy i politolodzy, ale również i studenci.
Mieli tylko 3 dni na przedyskutowanie sytuacji Polski i Europy wobec wyzwań współczesnego świata.
Działo się naprawdę dużo.
Ponad 1000 uczestników, setki znamienitych politologów, 104 panele tematyczne i tylko 3 dni. Tak w skrócie można podsumować drugi Kongres Politologii, który we wrześniu odbył się w Poznaniu. Pierwszego dnia po zaciętych dyskusjach politycznych uczestnicy kongresu mogli wygodnie zasiąść w auli Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza, by móc napawać się galą artystyczną. Na scenie pojawili się nie tylko studenci, doktoranci i absolwenci, ale i wykładowcy. Przygotowania trwały już od miesięcy.
Pomysł się narodził w momencie, kiedy ustalono, iż kolejny, drugi Kongres Politologii będzie w Poznaniu. 3 lata temu.
Po artystycznych uniesieniach przyszedł czas na prawdziwe debatowanie. Dyskutowano nie tylko o sytuacji Polski i Europy wobec wyzwań współczesnego świata, ale również poruszano kwestie politologii jako nauki i jej roli w polityce.
Tak jak lampa podtrzymuje pijaka, tak politycy potrzebują autorytetów, między innymi naukowych, po to, żeby zwiększyć swoje poparcie społeczne.
Kongres nie mógł się odbyć bez udziału studentów. Uczestniczyli oni nie tylko w panelach dyskusyjnych, ale również tworzyli zgraną grupę, która była wsparciem technicznym dla organizatorów. Jak sami mówią,
Pełnimy rolę takiego pośrednika między władzami uczelni i organizatorem kongresu, a dziennikarzami.
rola studentów podczas kongresu została szczególnie doceniona przez gospodarza, dziekana Wydziału Nauk Politycznych i Dziennikarstwa UAM.
Bardzo się cieszę, że większość z tej licznej grupy to studenci, którzy ofiarnie latem, w ostatnich tygodniach przygotowywali się do tego, żeby wypełniać swoje funkcje podczas trzydniowych obrad.
Pozostaje nam tylko czekać na owoce tego ważnego spotkania w postaci publikacji naukowych. Mamy nadzieję, że w kolejnych edycjach za mównicą zobaczymy studentów.
Praktyka zawodowa to ważna sprawa.
Czasy, gdy dyplom uczelni wyższej gwarantował zdobycie pracy, minęły bezpowrotnie.
Krótko mówiąc, bez praktyki ani rusz. Dlatego sprawdziliśmy dla Was, gdzie najlepiej szukać swojej szansy na sukces.
Parzenie kawy, wypełnianie tabelek w Excelu czy kserowanie ton dokumentów. Tak według niektórych studentów wyglądają praktyki zawodowe. Ten scenariusz może wyglądać zupełnie inaczej. Praktyki to dla studentów szansa skonfrontowania wiedzy teoretycznej z rzeczywistością i zdobycia niezbędnego doświadczenia. Jaki więc powinien być idealny praktykant?
Trzeba mieć swoje zdanie. Starać się, prosić, rozmawiać, pytać. Ci ludzie to nie są żadne straszne potwory. No, jeśli zadajesz im pytanie, widzą, że chcesz coś zrobić, to ci pomogą. No, musisz przede wszystkim pokazać pracodawcy, że tam jesteś.
A kiedy już damy się zauważyć, zostaje jeden krok do wymarzonej oferty pracy. Takie sytuacje faktycznie się zdarzają. Joanna znalazła swoje praktyki przez internet. Postanowiła znaleźć instytucję, która będzie odpowiadała jej zainteresowaniom. Jej przygoda z Indyjską Izbą Gospodarczą zaczęła się niepozornie.
Zaczęłam od bardzo prozaicznych rzeczy typu ustalanie list mailingowych, poszukiwanie jakichś danych teleadresowych. No i z dnia na dzień dostawałam coraz więcej obowiązków, coraz więcej zadań. No i udało mi się potem po miesiącu praktyk na przykład robić takie ciekawe rzeczy, jak korespondować z Ministerstwem Spraw Zagranicznych, przygotowywaniem ofert biznesowych dla Hindusów, kontaktami właśnie, utrzymywaniem biura pod nieobecność naszej pani dyrektor. No i pod koniec już samych praktyk dostałam możliwość pozostania w firmie.
Innym sposobem zdobycia praktyki lub stażu jest wizyta w biurze karier. Instytucję taką posiada dzisiaj każda poznańska uczelnia wyższa. Na stronach internetowych znajdziecie szczegóły dotyczące ich działalności. Aplikacje możecie składać przez formularz internetowy, ale
Wizyta bezpośrednia jest oczywiście niezbędna, bo to są dodatkowe informacje, to jest spotkanie z doradcą zawodowym, który jest na miejscu, który udziela konsultacji, pomaga znaleźć jakieś właściwe miejsce, napisać dokumenty aplikacyjne, które też są istotne, bo często właśnie w ten sposób walczymy o to, <laughs> żeby przekonać pracodawcę o tym, że jesteśmy dobrymi czy najlepszymi kandydatami.
wszystko zależy więc od naszego nastawienia. Praktyki to nie kara, to szansa.
Polecam, żeby nie tylko wykorzystywać te praktyki jako może takie brzydko nazwy odbębnienie, że trzeba coś zrobić i mamy na to 30 dni czy 31 i pójdę, wstanę o 8 rano te 31 dni Skończę i będę miał święty spokój, tylko naprawdę czerpać jak najwięcej.
Jeśli zatem nie chcecie w przyszłości mieć byle jakiej pracy, za byle jakie pieniądze nie szukajcie byle jakiej praktyki. To pierwszy krok w stronę waszej kariery, dlatego warto się postarać. Nie dla kogoś, tylko dla siebie.
Destylacja, dekantacja, hydroliza.
Niby trudne, ale kiedy poznańscy naukowcy biorą się za tłumaczenie, wtedy nauka nikomu nie straszna.
Czy dzień, czy noc, w murach Politechniki praca wre. Wyjątkowa noc naukowców zdarza się raz do roku i ogarnia całą Europę. Celem imprezy jest pokazanie, że wiedzę można zdobywać nie tylko ślęcząc nad książkami, ale również eksperymentując, badając i tworząc.
Zawsze ostatni piątek września w całej Europie z Funduszy Europejskich organizowana jest Noc Naukowców. W Poznaniu bierzemy udział w tym nie tylko my jako Politechnika, też Uniwersytet Adama Mickiewicza, Uniwersytet Przyrodniczy. Na Politechnikę Poznańską, jak rejestracja zaczęła się o godzinie 15, o 15:07 już zabrakło miejsc.
Każdy mógł znaleźć coś dla siebie, spróbować podróży w hełmie 3D, zbudować wirtualny świat, czy na chwilę stać się wykwalifikowanym chemikiem. Również w ramach imprezy studenci podejmowali inne inicjatywy.
Tutaj chodzi o to, żeby zaprezentować szerszemu gronie odbiorców, gronu odbiorców, studentom, ale też nie tylko, całemu Poznaniowi, że istnieją osoby z niepełnosprawnością intelektualną, że coś potrafią, że mają coś do pokazania i to jest wartościowe.
Z roku na rok przychodzi coraz więcej widzów. Główną atrakcją tegorocznej imprezy był mapping, czyli ożywianie budynków.
Budynek będzie pokazywał różne animacje, ale też jak by wyglądało burzenie tego budynku.
Na szczęście wszystkie eksperymenty się udały, próba zburzenia Politechniki się nie powiodła, a noc minęła ciekawie. Teraz pozostaje jedynie czekać na przyszłoroczną Noc Naukowców, która na pewno przyniesie wiele nowego. A teraz przegląd najważniejszych wiadomości z akademickiego Poznania. Studencki październik ruszył pełną parą. To właśnie tym z Was, którzy dopiero rozpoczynają swoją akademicką przygodę, dedykowany jest szereg imprez odbywających się w poznańskich klubach. 3 października już po raz siódmy bawiliście się na Wielkich Otrzęsinach Wielkopolski, natomiast dzień później w klubie Baker Street odbyła się październikowa imprezolucja. To dopiero początek atrakcji, które przygotowali dla pierwszoroczniaków nieco starsi koledzy. Bądźcie czujni, bo studia to w końcu nie tylko nauka.
Od połowy września trwa w Poznaniu akcja Miejski Regał Książkowy. Idea jest prosta. Każdy chętny może w każdej chwili i bez formalności wypożyczyć dowolną z dostępnych na regale książek, a po przeczytaniu odłożyć ją na miejsce. Regały znajdują się w 4 punktach Poznania: przy Galerii Miejskiej Arsenał na Starym Rynku, w holu Biblioteki Raczyńskich, przy Teatrze Polskim oraz przy przystanku Fredry. Wypożyczaj książki i dziel się tymi z domowych zbiorów. Poznański Uniwersytet Ekonomiczny znalazł antidotum na niezaradność studentów pierwszego roku. NZS stworzył dla nich przewodnik Twój pierwszy raz. Magazyn zawiera praktyczną wiedzę i przydatne wskazówki, jak przetrwać na uczelni i odnaleźć się w Poznaniu. Dla tych, którym nie uda się dotrzeć do wersji papierowej, przygotowano wydanie elektroniczne. Na tym jednak nie koniec. Niezależne Zrzeszenie Studentów organizuje pierwszakom także szkolenia na starostów roku w ramach projektu Kompas. Wszyscy chętni dowiedzą się, jak rozmawiać z paniami w dziekanacie, a także argumentować u wykładowców i dziekanów. Studiujesz, a mimo to twoim oczkiem w głowie jest sport? Chciałbyś reprezentować swój uniwersytet na zawodach? W takim razie ruszaj na nabory do Akademickiego Związku Sportowego. Czekają na ciebie aż 34 pasjonujące sekcje sportowe. Zapisów można dokonywać w Studium Wychowania Fizycznego i Sportu UAM przy ulicy Zagajnikowej 9 w pokoju sygnowanym AZS. Może to właśnie ty dołożysz kolejny puchar do niemałej już akademickiej kolekcji? W sobotę w Poznaniu wystartowała trwająca tydzień piąta edycja Międzynarodowego Festiwalu Twórczości Kobiet No Women No Art. Zgodnie ze swym mottem organizatorzy zapraszają i prezentują twórczość jedynie artystek z zakresu sztuk wizualnych, teatru, filmu, muzyki, mody i designu. W programie m.in. inauguracyjny koncert Girls Rock, efekt wakacyjnych warsztatów sceny rockowej, spektakl o Marii Komornickiej czy debata Ulice są nasze.
To już koniec na dziś.
Pamiętajcie, że każdy z dotychczasowych odcinków jest dostępny na stronach Telewizji Polskiej i na YouTubie.
Do zobaczenia za 2 tygodnie.
Cześć!